Witamy na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się potrawom i napojom, które na co dzień spożywamy, a które mogą niepostrzeżenie szkodzić Twojemu zdrowiu. Choć często sięgamy po nie bez zastanowienia, kryją w sobie ukryte zagrożenia, które z czasem kumulują się, wpływając negatywnie na organizm. Weźmy na przykład słodzone napoje gazowane. Za każdym razem, gdy sięgasz po napój, nie tylko gasisz pragnienie, ale również narażasz organizm na nadmiar cukru. Efektem tego są gwałtowne skoki poziomu glukozy we krwi, które zwiększają ryzyko chorób serca oraz cukrzycy. Ciągły napływ cukru przeciąża system metaboliczny i stwarza podłoże dla długoterminowych problemów zdrowotnych. Kolejnym popularnym wyborem są przetworzone mięsa, które często pojawiają się w kanapkach, pizzach i gotowych daniach. Zawierają one konserwanty i azotany, powiązane ze zwiększonym ryzykiem nowotworów. Szybka przekąska może więc zamienić się w poważne zagrożenie dla zdrowia. Podobnie smażone potrawy, takie jak frytki czy smażony kurczak, choć uwielbiane za smak, skrywają niebezpieczeństwo wynikające z tłuszczów trans i niezdrowych olejów. Substancje te przyczyniają się do zatkania tętnic i podwyższenia poziomu cholesterolu, stale obciążając układ krążenia. Burgery z fast foodów, znane z doskonałego smaku i wygody, również wiążą się z ryzykiem. Są przepełnione tłuszczami nasyconymi i solą, co przy regularnym spożyciu może prowadzić do otyłości i chorób serca. Nierównowaga odżywcza tych posiłków nie tylko wpływa na twoje obecne zdrowie, ale także powoduje nasilenie apetytu na kolejne niezdrowe produkty. Napoje energetyczne, cenione za natychmiastowy zastrzyk energii, zawierają w każdej puszce duże ilości kofeiny i cukru. Skutkiem tego mogą być kołatanie serca oraz niebezpiecznie podwyższone ciśnienie, co dodatkowo obciąża pracę serca. Innymi słowy, lepiej tego unikać. Alkohol, często degustowany podczas spotkań towarzyskich lub zwyczajnie dla relaksu, niesie ze sobą ukryte ryzyka. Regularne spożywanie alkoholu może zaburzać pracę wątroby, zakłócać metabolizm i z czasem osłabiać system odpornościowy.
Wypieki i desery kupowane w sklepie, kuszące swoim aromatem i smakiem, często zawierają sztuczne dodatki oraz nadmiar cukru, co zaburza naturalną równowagę organizmu. Nawet podstawowe produkty, takie jak biały chleb z rafinowanej mąki, mogą wywoływać szybkie skoki poziomu cukru we krwi, powodując uczucie zmęczenia i utrwalając niezdrowe nawyki żywieniowe. Jogurt smakowy, mimo że reklamowany jako zdrowa przekąska, często kryje w sobie duże ilości dodanego cukru, obniżając tym samym jego wartość odżywczą. Makaron instant, szybki i łatwy posiłek, słynie z wysokiej zawartości sodu oraz niedoboru kluczowych składników, co przy regularnym spożyciu może prowadzić do przewlekłych problemów zdrowotnych. Skumulowane skutki takich nawyków żywieniowych mogą poważnie wpłynąć na ogólny stan zdrowia i zwiększyć ryzyko wystąpienia chorób przewlekłych. Dlatego tak ważne jest, aby dostrzec te ukryte zagrożenia w codziennej diecie i zrozumieć, jak wpływają one na twoje zdrowie na przestrzeni lat. Świadomość tego, co trafia na twój talerz, daje ci siłę do podejmowania lepszych decyzji. Postaw na pełnowartościowe, naturalne produkty zamiast przetworzonych alternatyw. Nawet drobne zmiany w codziennych nawykach mogą znacząco poprawić twoje zdrowie i komfort życia. Bądź zawsze na bieżąco i dokonuj świadomych wyborów. Przejmij kontrolę nad swoim samopoczuciem. Każdy posiłek to okazja, by zainwestować w zdrowszą przyszłość. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, udostępnić ten film i zostawić kciuka w górę. Dziękujemy.